Siemanko widzowie, w tym odcinku tym, Tymon jest małpą. Jak ja kiedy ostatnio w tym, w tamtym odcinku, oczywiście są trzy, trzy części, ale Tymon wam nie mówił. Zakończenia jeszcze nie ma, ale w końcu będzie. Ym, no, w tym odcinku Tymon jest małpą. Sami zobaczcie.
Januszek, Januszek!
<laughs> X D. Ej, ciekawe, czy ta małpka jest zła, czy dobra. <laughs> Spadł z drzewa. Widzicie to? O Jezu. X D D D D D. Siad! Siad, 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 siad. Siad, siad, siad. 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 Nie, nie żywy, tylko siad. Może być. <laughs> O Jezu. <laughs> Bab. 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 <laughs> Wangory wstał! Panie małpko, przecież obok masz tutaj pistolet. Tam leży taki kałach. Nie wiem, jak tam pan małpka chodzi na trampolinę. Wszedł na trampolinę. Ej, widzowie, ja pójdę za nim. Pewnie się nie skapnie, że tu wlazłem. E, poleciał! Grzeczna małpko, podasz mi to? Podasz mi linkę? Grzeczna małpko. Podaj linkę, grzeczna małpko. Grzeczna małpko. Podaj linkę. Podaj linkę. Grzecz... O, grzeczna małpka. Dzięku-, dziękuję. Małpko. Bo będzie zła małpka. Zła małpka. Widzowie, ja to sam to wezmę, dobra? Zma-, zła małpka, nie będzie bananka. Dasz mi to, bo nie będzie bananka. To daj mi to. Czekaj, ja tu wejdę. O, na rękę. Na rękę sobie wlazłem. Dobra. O Jezu. Nie będzie bananka. Podaj to. Będzie bananek. Widzowie, nareszcie wam mogę pokazać, jak robimy Indiana Jonesa. Z tym kim kiedyś wymyśliliśmy tą zabawę. I Indiana Jones!